Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj będzie ten słynny konkurs na moje konto z UK3, ale to później, ponieważ najpierw musimy się zająć standardowo gierką. W ostatnich dniach to powiem wam, że 2 dni nie grałem, ponieważ nie miałem czasu. A szkoda, ponieważ jest HeroCon na sprzedawanie itemków, więc gdybym pomyślał, to bym znalazł 5 minut, żeby jakoś itemki skombinować i podciągnąć drużynę, ponieważ i tak stoimy chujowo. Jesteśmy chyba top 3 z tego, co ostatnio patrzyłem. Zaraz, gdzie tu turniej tygodniowy, HeroCon Solo, jestem 52. A nie, jesteśmy pierwsi. Ale tutaj mała przewaga jest strasznie. No i właśnie o tym mówię, gdybym ja troszkę jeszcze pociągnął przez te 2 dni, to byśmy mieli troszkę więcej punktów. Ale mam zadania nadzwyczajne, także później sobie porobię. Lumpex mam, także teraz możemy wszystko kupić i sprzedać za chwilę. Generalnie to tak, stronka już działa do losowania komentarzy, to fajnie, bo myślałem, że będę musiał w notatniku czy coś podpisać każdy nick jakąś cyferką i po prostu w jakiejś maszynie do losowania wylosować jakąś liczbę i osoba z tym numerkiem by wygrywała, nie? Ale na szczęście <clears throat> nie muszę tak robić, będzie to szybka robota. I tak, ostatnio był update, ale to zaraz w sumie przejdziemy do niego. Pierwszą zmianą jest to w sumie, że teraz na liście jakby do pojedynku nie wyskakują nam osoby z naszej drużyny, także w porządku, bo czasami się zdarzało tak, że kogoś atakowaliśmy. Wiem też, że odcinek miał być na początku tygodnia, ale jak powiedziałem wcześniej, nie miałem czasu, ale jest teraz i myślę, że wam to nie przeszkadza, chociaż jest teraz już, jak to widzicie, czwartek w sumie. Czas szybko leci dla mnie, także możecie mnie zrozumieć. I co, przez te 3 dni miałem próbne matury i w sumie strasznie lajtowe były. Jedynie polskiego się tak na normalnej maturze obawiam, ponieważ ja z polskiego to tak średnio, ale myślę, że ten próbny był łatwy. Generalnie to mieliśmy jakby odpowiedzi, ale ja nie korzystałem, bo chciałem się sprawdzić, nie wiem kiedy będą wyniki, aczkolwiek myślę, że mogę być spokojny o zdanie. Zwłaszcza, że jeszcze mam czas do prawdziwej matury i w ogóle teraz będziemy jakby bardziej to wałkować te wszystkie tematy itp. itd. Mamy również kasyno, także dużo się dzieje w grze, a ja tu nie gram. I tak, możemy porobić treningi. Weźmiemy inteligencję czy kondycję? Siły nie weźmiemy, weźmiemy kondycję, żeby już tutaj coś zacząć. <laughs> W ogóle to siedzę w takim podkoszulku do bicia żony, tylko że nie jest biały, tylko czarny. To taka czarna żonobijka, ale jest w porządku.
Ogólnie to <laughs> też ostatnio mam jakby fazę na zakupy i w przeciągu ostatnich dni wyjebałem tyle siana na ubrania, co przez rok tyle nie wydaję i to tak naprawdę bez kitu. Ale mniej więcej właśnie kupiłem podkoszulek za 10 zł. Patrzę, kurwa, podkoszulek za 10 ziko, dawaj go i po chacie se w nim śmigam, jest elegancki. Dobra, wejdźmy do kryjówki. Tutaj też coś się zmieniło. Jakiś tam w warsztacie teraz można obroże dla peta zdobyć i jakiś tam budynek mniej potrzebuje chyba zeronitu i tam superkleju do budowy, ale kto by tym się interesował. Najfajniejszy update był z kryjówką, że dodali ten bar z expem i z monetami, nie wiem jak to się nazywa, i to, że zmniejszyli jakby ilość potrzebnych surowców do wykopania kolejnego slota, co jest zajebiste, bo wcześniej to było strasznie drogie. O i tu exp jakiś wpada i coś mi gierka się zacina. Też będę musiał znaleźć czas, żeby jakoś sformatować tego kompa i... Sformatować może nie, ale przeczyścić ten komputer. Tak fizycznie i w sumie format też by się przydał, bo i tak tu nie mam nic zbytnio. Chociaż mam trochę rzeczy, które bym chciał zachować, no ale mam pendrive'a 16 giga, myślę, żeby starczyło. Dobra, 7 sekund tutaj do misji. Tutaj chujowe strasznie zadania, nie nadzwyczajne, tylko telefony alarmowe. To chyba odświeżyłem i właśnie takie gówno mi się trafiło. No sam exp jakby, no lipa. No ale dzisiaj nie będę długo grać, ponieważ jest 10 w nocy. Dobra, może najpierw przejdziemy sobie do update'u. Do update'u sobie przejdziemy. Później wylosujemy konto, tylko zobaczę, czy jeszcze się nagrywa. Elegancko się nagrywa. To tak, nowe funkcje. Ogólne. Członkowie twojej drużyny nie są już pokazywani na liście pojedynków. To tak jak mówiłem, do rotacji Herokon dodano 3 nowe Herokony. Nie napisali, jakie to są Herokony, ale w porządku. Czas realizacji walk z bandami został wydłużony do 10 godzin. Było to konieczne, aby zapobiec nadużyciom. Wcześniej, o ile się nie mylę, to było 8 godzin, ewentualnie 7, ewentualnie 6. <laughs> Nieważne, aczkolwiek teraz, no skoro to naprawili, to nie będzie można chodzić na banty. Towarzysze, jeśli wywalczyłeś awans do Złotej Ligi, możesz teraz kupić nowego, przytulaśnego pupila. I on jest bardzo fajny, on mi się mega podoba generalnie. I zaraz zobaczymy jeszcze, jaką on ma umkę. No, fajny jest. Z królem lwem mi się kojarzy, w sumie to z tym ojcem. Tylko jak on się nazywa? Striker chyba? Striker. Striker. Zobaczymy sobie zaraz Strikera. Lecimy na koniec i zobaczymy, jaką on ma umkę specjalną. Możliwe, że Kurde, coś mi się... O. Jakiś spot? O kurwa, tego nie widziałem. No ale dobrze. Do kupienia w sklepie spod lady, super. I na którym on ma levelu? Na 10 masz 25% szans na oszołomienie swojego przeciwnika na jedną rundę. Czyli gówno, ale wygląda spoko. W sensie na tej w sumie ładniej wygląda niż na tej. A ten spot to jest jakiś słodziak w małych skrzynkach transportowych dla towarzysza. Ja nie wiem, co to jest, ale najpierw... O Jezu, o Jezu, jaki słodki. Ale zajebisty, ja bym go chciał mieć. I co to jest? Zwiększa twoją trafność. Szansa na unik twojego przeciwnika zmniejsza się o 10%. I to jest w sumie, tylko na który? To jest na 20 level. To jest takie odwrotne sokole oko i jeszcze lepsze. Nie, to jest kozackie sokole oko. I ta umka jest według mnie bardzo fajna. I z wyglądu jest mega fajny i w ogóle. Dobra, kliknę F5, żeby przełączyć scenę. Kurwa, i coś mi się ładuje, także możliwe, że mi Hero Zero czy coś odświeży. No ale dobra. Czekają na ciebie trzej nowi uroczy pomocnicy. A, to o nich mowa. Którzy czasami po osiągnięciu poziomu są czasowo dostępni do kupienia w sklepie z oponkami. Wow. Po wypuszczeniu towarzysza otrzymujesz teraz monety jako wynagrodzenie. Dodano również odpowiedni bohaterski czyn. Bohaterski czyn mam rozumieć odnośnie wypuszczania petów, tak? No w sumie to będzie w porządku. Będzie to w porządku i hajs za to dostajemy, także bardzo fajnie. Bohaterska kryjówka. No to jak mówiłem, w warsztacie możecie teraz produkować obroże dla towarzyszy i zmniejszoną ilość zerenitu i superkleju wymaganą do kuźni bohatera. O, właśnie o tym mówiłem. Tutaj jakieś upgrade'y do 10. Leveli budynków, no i jakieś tam prace konserwacyjne odnośnie tam serwerów i w ogóle. Jakieś tam błędy, wiecie, o co chodzi. Dobra, mam nadzieję, że już Hero Zero jest, dobrze. Co możemy tu jeszcze zrobić? No chyba nic, tylko przejść do losowania. Możemy jeszcze ewentualnie kogoś zaatakować. Już żadnego naszego ziomka nie zaatakujemy. Ło, na hita go prawie zdjąłem. Ładny krytyk mi siadł. I pójdziemy na UK3 i rozdamy te konto. 106 oponek, 200 milionów. Ogólnie byłem w top 100 w Expie w zeszłym tygodniu. No ale co prawda trochę pograłem, także mnie to nie dziwi. A i mamy jeszcze kasyno, to jeszcze przed tym sobie polosujemy kasynem, bo on jest chyba do jutra, albo i nawet do dzisiaj, nie wiem. Chwila, zaraz zobaczymy w sumie. O kurwa, treny. Ciekawe, kiedy ja to zrobię. A, 4 jednostki, dobrze. Ale do kiedy jest...
Do 12, czyli do dzisiaj, tak? Dzisiaj jest chyba 12, jutro jest 13 i 14 walentynki w piątek, dobrze. No, może jakiś pecik, właśnie, właśnie. Charlie, z tego co pamiętam. No, w porządku. Do Hirokonu czy coś, chociaż już o tym nie myślę. Ale w porządku, trzeba docenić, że dostaliśmy peta. O, i rzutki nasze fajne, ulubione, które dają 7% inteligencji. Jakaś gówno nuta leci w ogóle w tle, nie podoba mi się. No ale trudno. Dobra, losujemy dalej. O, myślałem, że już może pecik jakiś siądzie, a tu 2000 expa. Ogólnie taki tip, jak chcecie expić jakiegoś peta, to zmieńcie peta sobie i odbierajcie expa z kasyna na peta, którego chcecie expić. Kolejny pet Emil, no. Kurczę, ja bym chciał takiego wyjątkowego, nie? Które lecą wyjątkowo z kasyna, na przykład jakiś Simon czy coś, bo on chyba leci z kasyna. Dobra, 20 energii. W porządku. No i 2000 expa. O, 1000. A, jeszcze możemy sobie zakręcić. Ile? Możemy 30 razy na dzień kręcić. No i dobrze, że są te limity. O, i kolejne rzutki, zajebiście. Z rzutek jestem zadowolony, rzutki mnie cieszą. Chociaż i takich mam bardzo dużo. No ale mogę mieć jeszcze więcej. Dobra, to sobie możemy przełożyć. Pet chyba się nie liczy jako przedmiot, więc nawet nie będę go sprzedawać. A z drugiej strony byłoby mi szkoda peta sprzedać. W sensie... Ja nie jestem z tych, co sprzedawają pety, raczej go otwierają, ewentualnie w przyszłości go wyjebią. Dobra, kasynem polosowali. To co, możemy przejść do losowania. Tak, tutaj mamy mój filmik, kopiujemy sobie linka. Patrzcie, wezmę sobie kopiuj. I pamiętajcie, było trzeba tylko napisać oponka i to wszystko. Ja tam nie wybierałem jakby, że ludzi, którzy napisali bardzo chcę mieć te konto, to żadnego wpływu nie ma, po prostu to jest czysta loteria. Widziałem tam mroczny Bonatet HZ. I ogólnie ten koleżka nie bierze udziału, ponieważ zrobił spam, myślał, że nie wiem, nie zauważy czy co i kurwa w ogóle nie bierze udziału, więc nawet jak go wylosuję, co myślę, że jest mało prawdopodobne, bo jest tutaj 142 komentarze, on nie wiem ile napisał, z 7, 8, także no marne szanse. No ale dobra, losujemy Wiktor Kacperczyk. Wiktor Kacperczyk Oponka. Dobrze, Wiktor Kacperczyk.
No nie trzeba mnie subskrybować, aczkolwiek... A nie chce mi się nawet tych... O, też się subskrybuje, <laughs> także w porządku. Mnie chyba nie subskrybuje, nie wiem, nie widzę. Albo nie widzę wszystkich subskrypcji, albo mnie nie subskrybuje. Dobra, ale to nic. Wiktor Kacperczyk, ok, robimy takiego trika, że teraz kopiujemy jego nick. On ma jakby awatar po prostu W na zielonym tle. Wchodzimy w mój film, ładujemy wszystkie komentarze. Ładujemy wszystkie komentarze i zaraz sobie za pomocą Ctrl plus F wyszukamy jego nick, napiszę, żeby dał maila i wyślę mu tam pasy. Wiktor Kacperczyk, gdzie on jest? Tutaj, oponka, dobra. I fajnie, bo przekierowało nas od razu. Wygrałeś, gratulacje, podaj maila. Wygrałeś, gratulacje, podaj maila. Witam, tutaj takie nietypowe cięcie, czy nie wiem jak to ogólnie zmontuję, ale stała się krzywda wobec mojej osoby, ponieważ od tego momentu nagle jakość audio z mojego mikrofonu wyparowała. Nie wiem dlaczego, ale na szczęście to już jest pod koniec odcinka, bo zostało nam 3 minuty, ja w sumie już tam nie gadałem zbyt istotnego. To tak, wygranym jest Wiktor Kacperczyk. Włączymy nagranie. Muzyka leci, ale mikrofonu nie będziecie słyszeć. I tak, ja go teraz tutaj subskrybuję w celu zapowiedzenia jakiejś tam podszywki, ponieważ mógłby ktoś stworzyć konto z jego nickiem i z takim logiem właśnie i napisać mi w odpowiedzi jakiś inny mail. Ale zasubskrybowałem tego Wiktora, żeby później jak mi odpowie sprawdzić, czy pokrywa się z moją subskrypcją. Tutaj już wracamy do Hero Zero. Ja tutaj wybierałem jakieś misje, coś tam gadałem, już nie pamiętam, to było w sumie 4 minuty temu, a nie pamiętam. Przechodzimy na UK3, zobaczyć konto konkursowe. 158 level, żadnych wspomagaczy nie ma, tutaj jeszcze punkty do wydania, ale umiejętności są fajne jak na ten level, bo dbałem o te statystyki, robiłem zawsze treny i w ogóle. 171 oponek, tam 6 milionów monetek. Z dostaniem do drużyny się Wiktor nie będzie miał. Skrzynkę oczywiście wyczyściłem, pokazałem na nagraniu. Tutaj już nic nie ruszałem z itemów. Zaraz wejdę nawet w Lumpex i tu będzie właśnie box z tego Świąt Bożego Narodzenia.
Także czekam, Wiktor, na odpowiedź z mailem i wyślę ci pasy do tego konta, bo to jest serwer UK3, brytyjski trzeci. Miałeś teraz przed chwilą na ekranie, pod postacią. No i w sumie tutaj już nie pamiętam, co gadałem, chyba że odcinek będzie najprędzej w sobotę, bo jakby już czwartek, piątek, weekend mi odpada czasowo. No i ewentualnie przyszły tydzień już. No tutaj już nic chyba nie będziemy robić. Kurwa, ktoś za oknem piłuje jakiegoś szrota. Ja akurat w centrum mieszkam, jakby to zawsze, zawsze słyszę. Też mam dwa duże parkingi koło siebie. To też tam często upierdalają coś pod sklepem. No i tu w sumie już koniec odcinka będzie. Troszkę tak... No ostatnio nie mam szczęścia z tym mikrofonem niestety. Nie, może się odłączył i podłączył. A taki fajny, kurczę, taki fajny sprzęcik. Mam nadzieję, że teraz chociaż nagrywa. Minuta do końca. Minuta do końca. Wiem, o czym tu gadałem. Wiem, o czym tu gadałem, bo mi brakuje 80 chyba tysięcy expa do wbicia levela, 87. Mam 7 zadań nadzwyczajnych, także będę miał 70 tysięcy expa. Jakbym zrobił wszystkie zaraz, to jest prawdopodobnie niemożliwe. Ale bardzo możliwe, że dzisiaj jeszcze wbiję level, w zależności do której będę grać, ponieważ jest już po 10, a jeszcze się ogarnąć, umyć i TP, to no nie wiem, ile posiedzę. Też dzisiaj się nie wyspałem, także chcę pójść wcześniej spać, bo nie lubię późno chodzić spać, bo później jestem nie dość, że znaczy śpiący to już tak trochę tak, to już mniejsza z tym, ale sam na siebie się denerwuję, że kurwa nie umiem się położyć wcześniej spać. No dobrze, ale nie przedłużając, taka głupia sytuacja, ale przepraszam, nie moja wina, jakby tutaj koniec nagranka. Także co? Ja będę leciał, trzymajcie się do następnego, dzięki.